Siemanko, witam was wszystkich na kanale. Słuchajcie, e, zwiedzamy Szkocję, zwiedzamy Szkocję wszyscy, bo to lubimy, lubimy, uwielbiamy Szkocję. E, zwiedzać można ją na wiele sposobów, można po prostu spakować namiot, y, pójść na ośnieżony szczyt i spędzić tam noc, lub jak masz jakiś wypasiony campervan, to możesz e, zwiedzać Szkocję przez ogromną szybę przednią. E, ja e, uważam, że można zwiedzać Szkocję również bardzo lokalnie, e, można wziąć po prostu, wybrać się na krótki spacer i znaleźć jakieś fajne, fajne smaczki dookoła siebie, bo starych budynków, jak my wiemy, w Szkocji również nie brakuje. Miejscem, które chciałem Wam pokazać dzisiaj, jest, jest ulokowane w Aleksandrii, zaraz na obrzeżach Parku Narodowego Loch Lomond, właśnie tutaj, gdzie ja mieszkam. Nieraz może jak jechaliście w, w stronę Glencoe z Glasgow lub w góry w Highlandy, mijaliście to miejsce, właśnie Aleksandria. Znajduje się przy głównej ulicy po prawej stronie z czerwonego piaskowca. Przykuwa od razu architektura, bo zdobienia tego budynku zaciekawiają i ma się, ma się ochotę właśnie dowiedzieć czegoś więcej na temat tego miejsca. Przede wszystkim co tutaj robi, bo Aleksandria tak naprawdę jest to mała mieścinka, nic tutaj nie ma, jest, są jakieś parę sklepów na krzyż i parę, parę uliczek z, z domami, a ten ogromny budynek właśnie przykuwa uwagę i zastanawiam się, co tutaj robi i jaka jest jego historia, więc ja śpieszę właśnie z krótką opowieścią na temat tego miejsca. Aleksandria, stara fabryka torped, zapraszam. Fabryka została założona w Bridgeton w Glasgow w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako Hoosier Engineering Company. Do tysiąc dziewięćset piątego roku szybko rozwijała produkcję i musiano znaleźć nową lokalizację poza miastem. Padło na Aleksandrię, budynek posiadał własną linię kolejową i kilka uliczek domów dla robotników. Nowy zakład kosztował ponad dwieście tysięcy funtów, co przeliczając na obecne pieniądze musiano by liczyć w dziesiątkach milionów. Zakład zaprojektowano do produkcji dwóch i pół tysiąca samochodów rocznie. Do tysiąc dziewięćset siódmego roku produkcja przekroczyła jedynie osiemset sztuk. Seria eksperymentów technicznych i rosnąca konkurencja doprowadziły do upadku firmy. Wysokie koszty eksploatacji ogromnej fabryki i nieprzejmowanie masowej produkcji również mogły przyczynić się do jej upadku. W czasie pierwszej wojny światowej zakład i jego pracowników przejęła admiralicja jako fabryka amunicji. Później była to krótko fabryka jedwabiu, ale przez większość okresu międzywojennego pozostawała pusta. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku budynek został odkupiony przez admiralicję i ponownie otwarty jako fabryka torped Królewskiej Marynarki Wojennej, która działała do lat pięćdziesiątych.
Mówi się, że w latach sześćdziesiątych strona była zaangażowana w tajny projekt ulepszania brytyjskich głowic nuklearnych Polaris. W czasie wojny fabryka była łakomym kąskiem dla Niemiec, dlatego Luftwaffe odpowiedziało na to zagrożenie, przeprowadzając śmiertelne naloty na Clydebank, Greenock, jak i również Dumbarton. Ale dolina nigdy nie została zaatakowana, chociaż kilka zbłąkanych bomb spadło na Renton, a wzgórze na Bonhill oberwały. To właśnie dzięki rozstawionym tam instalacjom wabiącym fabryka ocalała, a konstrukcje udowodniły swoją wartość, gdy Niemcy zaatakowali, uważając je za pożary w już płonącym Clydebanku. Mimo różnych propozycji fabryka pozostawała pusta przez prawie trzy dekady. Szopy fabryczne zostały zburzone, a duże biura z czerwonego piaskowca zwrócone w stronę North Main Street uległy zniszczeniu. Przyszłość budynku zabezpieczyła w latach dziewięćdziesiątych renowacja jako centrum handlowe otwarte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Kochani, to wszystko w tym odcinku. E, bardzo szybko, e, zwięźle i na temat jak zawsze. E, słuchajcie, nikt nie lubi flaków z olejem, ja też nie, e, dlatego bardzo króciutkie odcinki będę robił, żebyście mogli sobie na szybko poglądać w wolnej chwili, e, co mamy tutaj w Szkocji, w jakichś takich fajnych lokalizacjach lub e, takie smaczki, które czasami my mijamy po drodze i nie zwracamy uwagi lub nie mamy czasu na to, żeby, żeby to sprawdzić, co to jest. E, ja postaram się wrzucać na ten kanał e, wszystko, co wpadnie mi w oko, tak żebyście i wy też mogli sobie zobaczyć i pooglądać. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka, hej!